Siemano, siemano, witajcie z tej strony, ja Tomcio sześćdziesiąt dziewięć. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam odcineczek, gdzie dla was zaśpiewam Bal Wszystkich Świętych, widzowie. To jest ee, przemianka trochę, bo to wy, też wyprodukował Trivis. Widzowie, dzisiaj e, taka luźna pioseneczka, jak mówię, Bal Wszystkich Świętych, a wy zostawcie tu, widzowie, łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem oraz wbijcie na dwa Instagramy oraz Discorda w opisie, widzowie, a ja bez żadnego przedłużenia zabieram się za śpiewanie, więc li- widzowie, lecimy. Jak się pogubię, to bardzo serdecznie przepraszam. Ta niedziela jest jak film, tani klasy B. Facet się pałęta w nim, w nieciekawym tle. Scenarzysta forsę wziął, potem zaczął pić. Więc lagów wyszło dno, zero, czyli nic. Wszyscy święci balują w niebie, złoty sypie się kurz, a ja włóczę się znów bez ciebie i do piekła mam tuż. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. Chciał się spotkać raz w ten jedyny dzień lub tydzień cofnąć czas, ale nie dać się. Chociaż samotności smak aż do bólu znam. Gdy innych niedziel brak, trudno, co mi tam. Wszyscy święci balują w niebie, złoty sypie się kurz, a ja włóczę się znów bez ciebie i do piekła mam tuż. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. A coś tylko już ze mną kręci, gwiazdy płoną jak stal. A chowałaś mnie w swej pamięci, aż mi siebie jest żal. Dzisiaj wszyscy, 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 wszyscy w niebie dzisiaj wszyscy, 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 wszyscy święci ją bal.
Wszyscy święci balują w niebie, złoty sypie się kurz, a ja włóczę się znów bez ciebie i do piekła mam tuż. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy, wszyscy święci mają bal. W niebie dzisiaj wszyscy, wszyscy święci mają bal. Widzowie, pamiętajcie, że filmy są tu codziennie o godzinie siedemnastej. Wy zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek oraz wbijcie na Instagramy i Discord w opisie. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego. Eluwa!